Przegraliśmy dlatego, że prowadziliśmy fatalną politykę gospodarczą, a przede wszystkim politykę pieniężną. To były lata 30., kiedy jako jedne z trzech ostatnich państw, Polska, Francja i Anglia, broniliśmy parytetu powiązania polskiego złotego ze złotem. Bardzo kosztowny proces. Wykrwawiliśmy się finansowo. O tym się nie mówi. Polityka gospodarcza, w tym polityka pieniężna, polityka fiskalna, dają bezpieczeństwo. Bogaty, silny gospodarczo naród jest w stanie kupić sobie wojsko, jest w stanie kupić sobie pokój, jest w stanie wszystko zrobić. Biedny, nijaki, nieodpowiedzialny za swój potencjał demograficzny, oddaje to wszystko. Przed 1939 rokiem Amerykanie, którzy badali sytuację w Polsce, to była książka z 1937 roku, Poland, Key to Europe, proszę sobie ją odnaleźć. Mówili wyraźnie o demografii, o tym, jak rosnąca Polska demograficznie jest zagrożeniem dla, jako Słowianie, główny naród słowiański, najsilniej rozwijający się, jakim jest zagrożeniem dla Germanów. I wskazywało się w tej książce, że Germanie muszą zmierzyć się z potencjałem demograficznym Słowian. No to Niemcy zrobili rzeź na Słowianach.